Normalnie wiesz, tutaj ten, tutaj ten. I idziesz, posuwasz, nie?
Nie pchać palców do tyłu.
Uważajcie właśnie z trzymaniem karabinu. Hop. Hop. Zbicie, hop. I wejście. Hop. Ta osoba może również iść i może po prostu zaatakować nożem wybranego tutaj kolegę, tak? Jedziemy. Sekcja Krav Maga Ronin Szczecinek zrzeszona w Światowej Federacji United Krav Maga przeprowadza dzisiaj szkolenie niebezpiecznie uzbrojony agresor w środkach masowego przekazu. Można powiedzieć, że jest to szkolenie specjalistyczne i no, różni się to tym, że wszystko robione jest w prawdziwym realu, jest prawdziwy autobus, za pół godziny autobus ruszy, także wszystko będzie robione w ruchu, w warunkach zbliżonych do rzeczywistych.
Po raz pierwszy takie zajęcia się odbywają?
Tutaj w Szczecinku są to drugie zajęcia. Pierwsze odbyły się kilka lat temu, gdy sekcję prowadził bardzo dobry instruktor Mirosław Kruk z Koszalina. No teraz jest to drugie szkolenie. Mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni i jak na razie odbywa się bez kontuzji.
A jakie elementy będą przećwiczone?
Niebezpieczny agresor bez broni, z nożem, z pistoletem, agresor z karabinem, różne warianty, kilku agresorów. Dwie ręce na klatkę. Szybko wstaje, tak. Tu, pach, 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 hop, obie dłonie. Szybkie wstawanie, tak, jedziemy, go.